Wykorzystując w Excelu filtr, możesz korzystać z symboli wieloznacznych, takich jak znak zapytania i gwiazdka. Dzięki tym symbolom możesz uzyskiwać różne fajne efekty. Przetestujmy to. Umieszczę kursor w obrębie tej listy, włączę filtr, czyli klikam w kartę dane, klikam w przycisk filtruj i załóżmy, że chciałbym wybrać wszystkich pracowników, którzy mają kody trzyznakowe, czyli na przykład ten pracownik, ten pracownik i tak dalej. Jak to zrobić? Rozwijam pole filtrowania na polu kod pracownika, najeżdżam na filtry tekstu i wybieram operator równa się. Zwróć uwagę, że w okienku, które się pojawiło, w dolnej jego części jest informacja, że takie symbole wieloznaczne jak znak zapytania i gwiazdka mogą być tutaj używane. I jak je wykorzystujemy? Jeżeli chciałbym pokazać wszystkie kody trzyliterowe, trzyznakowe, to użyję trzech znaków zapytania. Każdy jeden znak zapytania zastępuje dowolny znak. Obojętne, czy to jest litera, czy cyfra, czy jakiś znak specjalny. Jeżeli teraz kliknę OK, to w ten sposób mówię Excelowi, aby wybrał wszystkie te pozycje w kolumnie kod pracownika, które mają dokładnie trzy jakiekolwiek znaki. Załóżmy, że chciałbym zrobić coś innego. Powiedzmy, że interesują mnie te kody czteroznakowe, które się zaczynają na literkę D. Ponownie rozwinę pole filtrowania, najadę na filtry tekstu, wybiorę znowu równa się, tylko tym razem wprowadzę literkę D, a następnie trzy znaki zapytania. To będzie mówiło filtrowi, aby wybrał te pozycje, które mają na początku D, a potem trzy jakiekolwiek znaki. Przetestujmy. Wygląda na to, że działa. Można używać również gwiazdek. Zresetuję to filtrowanie, więc w karcie danych kliknę przycisk wyczyść i załóżmy, że chciałbym wybrać tych pracowników, którzy mają w kodzie na przedostatniej cyfrze jedynkę, czyli na przykład ten pracownik tak ma a, i pewnie jeszcze wielu innych. Jak takie coś osiągnąć? Znowu rozwijam pole filtrowania, najeżdżam na filtry tekstu, ponownie wybiorę równa się i tym razem jak to zapisać? Na początku te początkowe znaki w kodzie mogą być dowolne, więc użyję gwiazdki. Gwiazdka zastępuje dowolny ciąg znaków. Potem ma wystąpić jedynka jako przedostatni znak, a żeby Excel wiedział, że to jest przedostatni znak, to po tej jedynce wprowadzę znak zapytania. W ten sposób mówię Excelowi, żeby wybrał taki kod, który ma na początku cokolwiek, potem jedynkę i za jedynką jeden jakikolwiek znak, ale tylko jeden. Klikam OK. W ten sposób mam te kody, które mają na przedostatnim znaku jedynkę. Wygląda na to, że wszystko się zgadza.
Więc te symbole wieloznaczne, one dają dosyć sporą elastyczność i tego, czego nie da się w filtrach wybrać, korzystając z tych gotowych operatorów, takich jak równa się, kończy się na, zawiera, nie zawiera i tak dalej, prawdopodobnie da radę wyklikać przy pomocy tych symboli wieloznacznych, czyli gwiazdki i znaku zapytania.